W tym odcinku muszę na chwilę zrobić przerwę, więc żegnam się. Pa! Tylko na przerwach, wiecie. Dziewczyna powiedziała, że zrobiła live, który trwał przynajmniej pół godziny. Wątpię, czy mi się to uda. Bo wiecie, ja tu jeszcze mam dużo rzeczy do robienia. Jakaś osoba w ogóle mnie tak prosiła, więc nie czepiam się. Nie wiem, jak ona ma na imię. Szczerze. Więc wierzcie. Jeśli jakieś macie pytania, nie pytajcie się, jak to dostać kanału. W ogóle się ona ma. Pamiętacie odcinek pierwszy, w którym prosiłam, żebyście pisali różne komentarze. I tak fajnie ze swoich kanałów o tym mówicie. Wiecie? No, ja dziś nie zrobię takiego filmu, bo ja muszę już kończyć, bo ja mam grę jeszcze, która mi się ściągnęła chyba i więc muszę zrobić przerwę. Już wracamy, <laughs> przepraszam, więc to się żegnam i